Wiecie, co mi się, widzowie, nie podoba u Nitro? Że on jest święty. Mm. Mm. <laughs> No właśnie widzę, tego typu. Po prostu czym on, widzowie, Nitro zasłynął? Niczym. Wręcz niczym. On nie jest legendą, tak jak ja, widzowie. Ja jestem legendą i będę legendą, a, a Nitro patusem, można powiedzieć, widzowie. Takim, takim psychicznym patusem, który wbija sobie do głowy, że on jest lepszy od wszystkich. Obgaduje dupę tego typu, jak wiecie o tym, widzowie, że mm, była tam aferka sprawy Boxdela i jego tam coś tam było, nie jestem w temacie, widzowie, ale kurwa no na dramach po prostu przez czternaście lat, widzowie, no i to jest youtuber, widzowie, czternaście lat i siebie kretyna przez w ciągu czternastu lat, rzekomo czternaście lat, hmm. No właśnie, chujowy, widzowie, dla mnie, tego typu. Właśnie.